Michalda była królową Saby żyjącą kilkaset lat przed naszą erą. Władczyni miała posiadać dosyć specyficzny dar widzenia przyszłości. Na swoim koncie ma m.in. wskazanie przyjścia na świat Jezusa, czy zapowiedź wielkiego postępu technologicznego. Królowa wypowiedziała się również na temat końca świata. Według niej największy konflikt w dziejach ludzkości, w którym zginie większość światowej populacji, ma być poprzedzony 12 zwiastunami. Kilka zwiastunów dotyczy bezpośrednio gospodarowania ziemią. Michalda stwierdziła, że dojdzie do momentu, w którym będziemy czerpać ogromne dochody nawet z najmniejszych fragmentów ziemi. Dodatkowo ceny ziemi będą na tak wysokim poziomie, że mało kto będzie mógł sobie pozwolić na jej kupno. Królowa stwierdziła też, że pomimo wykorzystania każdego możliwego fragmentu ziemi, i tak będziemy musieli zmagać się z galopującymi cenami żywności. Kolejne przepowiednie odnoszą się bezpośrednio do stylu życia ludzi. Według królowej Saby jednym ze zwiastunów zbliżającego się końca świata będzie podejmowanie przez ludzi bardzo ciężkiej pracy w dni święte, aby być w stanie związać koniec z końcem. Młodzież natomiast ma stać się zdemoralizowana. Kontakty międzyludzkie będą miały dla niej coraz mniejsze znaczenie. Wśród zwiastunów końca świata znalazła się również wzmianka o anomaliach pogodowych. Alda wspomina, że według jej wiedzy punktem zwrotnym będą opady śniegu podczas letnich zbiorów. Tego momentu pory roku mają ulec zupełnemu wymieszaniu. Żyjemy w czasach zwiastujących tragedię, trudno nie odnieść wrażenia, że wiele z powyższych przepowiedni ma odzwierciedlenie w rzeczywistości. Zaskakują szczególnie konkretne przewidywania odnośnie wykorzystania przez ludzi gruntów rolnych i działek budowlanych. Przepowiednie wypadające raczej z kategorii ogólnych frazesów, które można wypowiedzieć zawsze i wszędzie. Królowa Saby zawarła w swojej wizji również kilka przepowiedni, które jeszcze czekają na zaistnienie w świecie rzeczywistym. Szczególnie dwie ostatnie poprzedzające sam koniec mają być bolesne dla ludzi. Pierwsza z nich mówi o tym, że światowe plony zostaną pożarte przez plagę owadu. Ostatnia przepowiednia dotyczy tego, że na świecie zapanuje niewyobrażalny głód, ponieważ wszystkie rośliny uschną.